Witam, dzisiaj będziemy mówić o dość świeżej grze, jaką jest Assassin's Creed Unity. Assassin's Creed Unity to kolejna pełnoprawna część serii Assassin's Creed, zapoczątkowanej przez firmę Ubisoft w 2007 roku. Jest to pierwsza część cyklu, tworzona głównie z myślą o wersjach na PC i konsole ósmej generacji. Akcja gry toczy się na ulicach Paryża w czasie rewolucji francuskiej. Wcielamy się w nowego, wcześniej nieznanego bohatera, jakim jest Arno. Nasz bohater pragnie odmienić losy swojego narodu. Debiut serii na konsolach nowej generacji okazał się świetną okazją do gruntownego odświeżenia tytułu. Zmianie uległy nie tylko elementy oprawy, takie jak grafika, fizyka czy animacja ruchu, ale także system walki oraz mechanika rozgrywki. Nasz bohater posiadł nowe umiejętności, które możemy ulepszać w trzech aspektach. Zmianie uległ także świat, który jest teraz jeszcze większy i bogatszy, oferujący pełną swobodę eksploracji. Swoboda eksploracji plus to, co zawsze zachwycało w Assassin's Creed, czyli świetne odwzorowanie miejscowości, w których toczy się akcja gry, w tym przypadku w Paryżu, dają niezwykły efekt. Nie da się nie zauważyć także tłumów ludzi. Wszędzie jest pełno Paryżan, mnóstwo ludzi na ulicach, na placach. Jednak nie da się ukryć, że oprócz kilku NPC to ludzie chodzą tylko w prawo i w lewo, ewentualnie się zatrzymują. Może to zwykłe czepialstwo, ale taka jest prawda. Ciekawym aspektem gry jest też to, że podczas walki z tak zwanymi bossami, to my decydujemy o tym, jak zginie nasz przeciwnik. O tym, czy wejdziemy frontowym wejściem i rozpoczniemy walkę wręcz, czy zakradniemy się od tyłu i po cichu dokonamy zabójstwa. Warty uwagi jest także tryb kooperacji. Możemy zaprosić kolegę do naszego miasta i wraz z jego pomocą eksplorować ulice Paryża lub utworzyć z nim grupę, dzięki czemu będą dostępne nowe misje. W sesji może uczestniczyć do 4 zabójców. Fabularne zadania dla kilku graczy to bardzo ciekawe i wieloetapowe przygody, poprzedzone nawet oddzielnym wprowadzeniem. Ten element to świetne urozmaicenie zabawy, gdzie każdy gracz może wykorzystać swoją specjalizację. Ale to już wszystko z mojej strony, temat rozwinie Adrian.
Wytrzymały wojownik z dwuręczną bronią odwraca uwagę strażników, by w tym momencie inny gracz przebrany za cywila przemknął niezauważony na strzeżony teren, który jest już bezpieczny dzięki trzeciemu graczowi. Ten, skacząc po dachach, unieszkodliwił wszystkich snajperów i obserwatorów. Teraz może przedstawimy wam pierwszoplanowy mocny minus tej gry. Może i gra została dopracowana i świetnie wykonana, ale aby zobaczyć ich starania, musimy posiadać bardzo mocny oraz zaawansowany sprzęt. Jest to ogromny minus do krytyki, gracze ze słabszą kartą graficzną niż GeForce GTX 680 nie pograją nawet na niskich detalach. Co do innych, mniejszych wad, należy wspomnieć o kilku niedopracowaniach ze strony Ubisoftu, takich jak zdeformowane lub też niewidzialne twarze, zacięcia podczas spadania lub wchodzenia po drabinach i tym podobne.
Jednak twórcy zarzekają się, że w najbliższych patchach błędy zostaną naprawione, a niedoskonałości zostaną wyrównane. Naszym skromnym zdaniem to tak, jakby obecny rząd obiecał, że poprawią swoje wszystkie błędy. Z naszej strony to by było na tyle. Krótkie podsumowanie. Gra jest dobra, aczkolwiek nie jest najlepsza, oczekiwania na pewno były większe. Gra jest dla posiadaczy bardzo mocnych PC-ów lub konsol nowej generacji, jednak ci ze słabszym sprzętem poczekać będą musieli na jakieś łatki. Dziękuję i pozdrawiam, zespół GamesReview.
For centuries my countrymen have suffered under the oppression of an ignorant and decadent aristocracy. The common people cry out for food, for liberty, for justice. But they shall have no justice without someone to fight in their name.